Jeszcze przed rokiem agencje ratingowe były takim tematem, który był postrzegany jako czynnik ryzyka dla polskiego rynku finansowego, czy to obligacji, czy to złotego. Przez ostatnich kilkanaście miesięcy sytuacja zmieniła się dość diametralnie w wyniku tak lepszej koniunktury gospodarczej, jak i znacznej poprawy sytuacji budżetowej. I na moment obecny rynki finansowe zastanawiają się już nie nad tym, czy agencje mogą obniżyć Polsce rating, tylko czy i ewentualnie kiedy taki rating podwyższą. Obecnie rynki koncentrują się na agencji Moody's, która już w najbliższy piątek wyda swoją opinię co do polskiego ratingu, a już na kilka dni przed tą opinią zdecydowała się wysłać taki bardzo pozytywny sygnał, podnosząc prognozy wzrostu gospodarczego na ten rok z poziomu 3,2% do 4,3%. Jest to bardzo duża rewizja, wynikająca po części z tego, że wcześniej ta prognoza była nierealnie zbyt niska. Koniunktura gospodarcza w pierwszej połowie roku była dobra, wzrost wyniósł prawie 4%. Widać, że inwestycje powoli wracają, one powinny podtrzymywać wzrost gospodarczy na wysokim poziomie w drugiej połowie roku i taka też jest argumentacja Moody's. Wydaje się jednak, że ta prognoza 4,3% jest trochę zbyt optymistyczna. Wymagałoby to jeszcze znacznego przyspieszenia wzrostu rok do roku w kolejnych kwartałach, także ja spodziewam się wzrostu raczej w okolicach 4%, może nawet minimalnie poniżej w skali całego roku. Natomiast z punktu widzenia rynków finansowych ważny jest ten pozytywny przekaz, jaki agencja dała tą prognozą. Co prawda wydaje się, że podniesienie ratingu, czy choćby perspektywy jest mało realne już teraz, bo Moody's podniosła perspektywę z negatywnej do stabilnej w maju i utrzymuje ocenę Polski wyżej niż inne dwie ważne agencje, Standard & Poor's i Fitch, to jednak taki pozytywny przekaz, który Moody's wysyła, no wspiera złotego i to ewidentnie widać w notowaniach na rynku walutowym.
To Rada Polityki Pieniężnej Banku.